Wszystko jest takie czerwono-zielone, jakby eksplodował tu elf. Nagle zrobiło się mrocznie. A propos mroku, dlaczego Destiny jest na czarno?
Destiny! Jednak do nas przyszłaś. Gotowa na świąteczne zabawy i robienie ozdób?
Przyszłam coś przekąsić. Wstrzymaj renifery, brodaczu.
Przecież jest dla niej miejsce w stajence.
Wiesz co, Lu? Chyba już wiem, co ją gryzie. Też to przechodziłam.
Ktoś ci zwędził ulubioną przytulankę?
Destiny pokazuje klasyczny przykład nastoletniego buntu. Śpi do późna, uważa, że wszystko jest nudne, nie bierze udziału w zabawach. Też kiedyś taka byłam.
A byłaś?
Destiny trzeba teraz krótko trzymać, a ja jestem świetna w robieniu bardzo miłych rzeczy zdecydowanie i stanowczo.
Ktoś zabrał jej przytulankę. Hej, Gwen, gotowa na pierwsze spotkanie z magią świąt? Poprosiłam mamę, żeby przysłała nam dekoracje. <gasps> Świąteczny wieniec! Wieszamy go na drzwiach, żeby witał naszych gości.
Ostrokrzew? Te owoce są trujące. Ale w sumie nic tak nie wita przyjaciół jak ten toksyczny zlepek diabelskich jagódek.
Przejdźmy dalej. <gasps> Też tu są najwspanialsza gwiazdkowa tradycja, prosto od Hockhauserów. Świąteczne lampki!
Rzeczywiście, tylko magia może je rozplątać.
Spokojnie, to nie potrwa długo, za sekundę je rozwieszę.
Nie wiedziałam, że sekunda to 7 godzin.
A ja nie wiedziałam, że można mieć drzazgę w szyi. Codziennie się czegoś uczymy. Gwen, wiem, że zimą nie miałaś łatwo. Bez jedzenia, ogrzewania, światła, ale niech to teraz symbolizuje pierwszy krok do twojej wesołej podróży. Kochani, za chwilę radość zagości na waszych twarzach. Niech nastanie światłość! Lepiej się nie odzywaj.
Nie zamierzałam.
Świetne wieści, Destiny. Ty i ja zaśpiewamy piosenkę na wieczornym, gwiazdkowym występie. Prawda, że super? Jej! Założę się, że właśnie się uśmiechasz.
Awa, nie mam dziś na nic ochoty, zwłaszcza na świąteczne śpiewanki. Możesz zostawić mnie w spokoju.
Nie, nie zostawię cię w spokoju, bo wczoraj właśnie tak zrobiłam. I widzę, że nic to nie dało. Poza tym już nas do tego zgłosiłam, więc nie zapominajmy o tym, co w świętach najważniejsze. Masz robić to, co każę.
Zgoda. Jak chcesz, to z tobą zaśpiewam, ale super!
Wow. Szybko zmieniła zdanie. Ja to umiem.